Nasze dziecko chodzi na przykład do przedszkola, a my jesteśmy rodzicem, który samotnie je wychowuje. No właśnie z tego powodu mamy bardzo ważny przywilej podatkowy, dzięki któremu możemy zyskać wiele pieniędzy. Ale dziś w programie powiemy Państwu, dlaczego fiskus odmawia niektórym rodzicom rozliczenia się wspólnie z dzieckiem. Przemysław Talkowski, zapraszam. Dariusz Skłodowski, doradca podatkowy w Kancelarii Doradztwa Podatkowego Skłodowscy, jest ekspertem w naszym dzisiejszym programie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj trochę o samotnych rodzicach będzie, o rodzicach, którzy no, z różnych powodów samotnie wychowują swoje dzieci. Oni mają z tego tytułu y, różne przywileje. Na przykład y, łatwiej im y, zapisać dziecko do przedszkola, znaleźć miejsce dla dziecka w publicznym przedszkolu, bo to jest właśnie dla nich taki przywilej. Z tego tytułu, że samotnie wychowują dziecko. Y, na gruncie prawa podatkowego też mogą liczyć na takie preferencje.
No tak, najstarszy tak naprawdę przywilej, który jest już bardzo, bardzo długo, to możliwość wspólnego rozliczenia się z dzieckiem, jeżeli jestem samotnym, samotnym rodzicem wychowującym dzieci.
Ulgi na dzieci oczywiście też samotnym rodzicom przysługują, nie ma żadnego problemu.
Tak, jak najbardziej ulgi w odliczeniu od podatku z tytułu posiadania pewnej liczby dzieci też przysługują.
Rozliczenie się jako rodzic, który samotnie wychowuje dziecko, jest bardzo korzystne. To powiedzmy pokrótce, na czym to polega, bo z tego tytułu można na przykład w ogóle nie zapłacić podatku albo nawet dostać zwrot,
Tak, przede wszystkim e, jeśli rozliczam się z dzieckiem, to uzyskuję co najmniej jeden przywilej, czyli drugą kwotę wolną od podatku, trzy tysiące złotych, czyli pięćset kilkadziesiąt złotych zostaje mi w kieszeni. To po pierwsze.
która niedługo ma być zwiększona do nawet ośmiu tysięcy złotych.
Nawet do ośmiu tysięcy, pewnie to będzie rok dwa tysiące szesnasty, a raczej siedemnaście, e, końcówka, ale miejmy nadzieję, że będzie.
siedemnaście. No tak.
I drugi przywilej oczywiście to jest dla szczególnie tych rodziców samotnych, samotnie wychowujących dzieci, którzy osiągają dochody przekraczające pierwszy próg podatkowy. Dzięki wspólnemu rozliczeniu mogą swoje dochody sprowadzić do pierwszego progu podatkowego.
No bo wytłumaczmy, dziecko, no myślę, że w większości przypadków nie zarabia. Na przykład takie w wieku przedszkolnym, bo akurat dzisiaj w przedszkolu się znajdujemy. Takie dziecko nie zarabia, więc rodzic swój dochód dolicza do dochodu dziecka, czyli do zera i co wtedy robi? Dzieli na pół.
Tak, to znaczy trzeba przede wszystkim też uczulić rodziców, bo to jest taka pułapka, że jeżeli dziecko zarobi jednak coś i przekroczy to tę magiczną kwotę wolną od podatku, to też nie można się z dzieckiem rozliczyć.
A ta kwota akurat wynosi wtedy trzy tysiące dziewięćdziesiąt jeden.
Dokła- Dokładnie tak i, i często się zdarza tak, że dziecko chcąc za, popracować w wakacje zarobi trzy tysiące dwieście złotych i traci się, więcej się traci niż zyskuje.
Ona jest tam dwa złote e, większa. Jest problem.
Czyli wspólne rozliczenie z dzieckiem jako samotny rodzic na pewno się opłaca, ale od razu powiedzmy, jeżeli taki samotny rodzic prowadzi działalność gospodarczą, nie może skorzystać z tego przywileju, tak?
To zależy oczywiście. Jeżeli zostanie na tak zwanych zasadach ogólnych i skali podatkowej, to jak najbardziej może dalej skorzystać z tego przywileju. Ale problem polega, zaczyna się wtedy, gdy wybierze podatek liniowy i z wyliczeń finalnych wyjdzie, że to nie był najlepszy ruch, tak?
No tak, a przedsiębiorcom, którzy zarabiają już tak gdzieś ponad, mają ponad sto tysięcy przychodu rocznie, zaczyna się opłacać zdecydowanie podatek liniowy, bo wtedy mają dziewiętnastoprocentową stawkę, niezależnie od wysokości przychodów, tak?
Tak. Jeśli nie weźmiemy pod uwagę ewentualnego wspólnego rozliczenia się z dzieckiem, to przedsiębiorcy, którzy te sto tysięcy złotych dochodu osiągną rocznie, na pewno powinni wybrać podatek liniowy.
No, no tak, ale w tym naszym przypadku samotnemu rodzicowi na pewno będzie się opłacało wtedy zasady ogólne, jeżeli zarabia nieco ponad sto tysięcy złotych.
Zupełnie to nieco, nawet, nawet nieco więcej niż nieco, bo to może być sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt tysięcy złotych.
Więcej, prawda? A właśnie. I cały czas będzie stawka osiemnaście procent.
Tak jest, więc po pierwsze zyskuje jeden procent, bo jest osiemnaście zamiast dziewiętnaście. No, dzięki temu, że się wspólnie rozliczyłem z dzieckiem.
Ale my chcemy dzisiaj Państwu powiedzieć o tym, że fiskus odmawia takiego wspólnego rozliczenia się z dzieckiem tym rodzicom, którzy no, prowadzą działalność gospodarczą, są samotnymi rodzicami. To wiadomo, jeżeli jesteśmy na tak zwanej liniówce, nie możemy rozliczyć się wspólnie z dzieckiem, ale fiskus odmawia także wtedy, kiedy rodzic zawiesi działalność gospodarczą, bo istnieje taka możliwość. Ja rozumiem, jestem samotnie wychowującym dziecko ojcem i zawieszam swoją działalność gospodarczą. Co to oznacza? Że ja jej nie prowadzę, tak?
Tak, zawieszenie działalności oznacza, że nie prowadzę biznesu swojego.
Nie zarabiam też, rozumiem, co do zasady. To znaczy sprzedaję na przykład telefony komórkowe, albo prowadzę sklep spożywczy, albo jestem architektem czy fotografikiem i pracuję na własny użytek. Mówi się wtedy o takich ludziach, że są samozatrudnieni, prawda?
Tak, to, to jest pewna grupa prowadzących działalność gospodarczą.
Gospodarczą. I jestem na tak zwanej liniówce. No i z jakiegoś powodu zawieszam swoją działalność gospodarczą na przykład na cały rok. Od pierwszego stycznia do końca grudnia nie zarabiam, bo nie mam zleceń, bo nie sprzedaję tych telefonów komórkowych, czy nie prowadzę sklepu, tak?
Tak jest.
To co, nie wykazuję wtedy żadnego przychodu, dochodu, nic.
Mogę nie osiągnąć żadnego przychodu w tym okresie. Niestety są przepisy dotyczące zawieszenia działalności gospodarczej, które mówią, że przedsiębiorca, który zawiesi działalność, może uzyskać przychód w dwóch przypadkach.
W jakich?
Pierwszy to jest sprzedaż środka trwałego, na przykład domu lub samochodu, nieruchomości firmowego, lub też na przykład uzyska dwadzieścia groszy odsetek z tytułu lokaty bankowej, jeżeli bank mu dopisze.
Na przykład czego? Mhm. Firmowego, tak? Firmowego, jasne. Rozumiem, bo te zyski firmy, zyski obrotowe ktoś postanowił ulokować w banku, na lokacie.
Tak, zostawił środki, stworzył lokatę i uzyskał tą złotówkę.
Rozumiem.
Ale zastanawiam się, dlaczego fiskus odmawia takim osobom ro- wspólnego rozliczenia się z dzieckiem, kiedy zawieszają działalność gospodarczą, bo pojawił się wyrok sądu administracyjnego, w którym sąd jednoznacznie stwierdził, taki rodzic może rozliczyć się wspólnie z dzieckiem. Co więcej, wyrok sądu uchylił indywidualną interpretację, jaką wydało Ministerstwo Finansów w tej sprawie.
E, niestety jest jak zwykle kwestia zapisu konkretnego przepisu, na który się powołuje, czy w ustawie, na które się powołują urzędy skarbowe, czy izby skarbowe, które wydają interpretacje i teraz, i teraz sąd.
W ustawie. I sąd? No dobrze, to co powiedział sąd? Skupmy się może najpierw na tym.
Sąd powiedział, że, mm, sąd powiedział, że Izba Skarbowa wydająca interpretację nie udowodniła swoimi, e, swoimi argumentami, że ten, że ten rodzic mógł uzyskać ten przychód.
Tak. Rodzic, tak? Ale nie uważa pan, że to jest uczciwe? Bo skoro nie zarabiam, ani złotówki nie zarobiłem w ciągu roku, nie, nie handlowałem, nie sprzedawałem, nie świadczyłem usług i chcę się z, rozliczyć wspólnie z dzieckiem, no to niech mi skarbówka udowodni, że zarobiłem, skoro mi odmawia ulgi, przywileju.
W tym konkretnie przypadku, o którym mówimy, rzeczywiście ten rodzic nie osiągnął, nie sprzedał ani nieruchomości, ani nie osiągnął żadnych odsetek.
No właśnie, był uczciwy.
Był uczciwy, czysto tak po ludzku, powinien móc się rozliczyć. Niemniej znowu ten nasz przepis, o którym mówimy, jest tak skonstruowany, że można z niego wywnioskować, że jest to tylko wyłącznie potencjalna możliwość osiągnięcia przychodu i to już wyłącza. To jest oczywiście kwestia interpretacji tego przepisu, ale linia izb skarbowych Ministerstwa Finansów jest jednoznaczna.
Ale to bardzo ciekawe, tak?
Mógłbyś, w związku z tym nie możesz się rozliczyć.
Aha. No dobrze, ale to jest ciekawe, co pan powiedział. To jest interpretacja przepisu przez urzędników skarbowych. Rozumiem ewidentnie na niekorzyść podatnika.
Ewidentnie na niekorzyść podatnika, ale trzymająca się niestety logiki.
No dobrze, ale o co chodzi w prowadzeniu działalności gospodarczej? Czy chodzi o to, żeby zarabiać z tytułu sprzedaży jakiegoś środka trwałego, maszyny, ym, samochodu czy nieruchomości, zarabiania na odsetkach, czy chodzi tak naprawdę o prowadzenie działalności gospodarczej, zarabiania z tytułu świadczenia usług bądź sprzedaży rzeczy?
Oczywiście, że jeżeli prowadzę działalność gospodarczą i w ogóle instytucja zawieszenia działalności gospodarczej miała e, dać ulgę dla przedsiębiorców, którzy mają chwilową brak możliwości jej prowadzenia, tak?
No właśnie, powiedzmy, na przykład z powodów zdrowotnych, tak?
Z powodów zdrowotnych, z dowolnych powodów, tak?
Czyli na przykład zawieszam działalność gospodarczą, bo ciężko choruję, pomaga mi rodzina, utrzymuje mnie rodzina, ja w tym czasie nie zarabiam, bo też nie mogę, ale chciałbym skorzystać z faktu, że posiadam dziecko, jestem samotnym rodzicem, chciałbym się z nim rozliczyć.
Tak.
Uczciwe, prawda?
Uczciwe podejście, no niestety zgodnie z tym, z tymi przepisami i interpretacjami Ministerstwa Finansów jest to niemożliwe, bo nie wykonają formalnego jednego ruchu.
Myśli pan, że może pojawić się więcej takich korzystnych wyroków sądowych dla podatników właśnie w tej sprawie?
Trudno powiedzieć, dlatego że sądy jednak muszą interpretować przepisy. Ta interpretacja jest zdroworozsądkowa.
I chyba też w przypadku przywilejów różnego rodzaju te przepisy trzeba interpretować ściśle, rozumiem, tak? Wąsko.
To jest w ogóle kwestia interpretacji i podejścia na, naszego podejścia do interpretacji naszego prawa podatkowego.
I fiskusa, rozumiem.
Ono jest i fiskusa, ono jest w innych krajach inne, to znaczy tam często się zdarza, że jest, jeśli podatnikowi pojawia się możliwość, no to wszyscy mu podpowiadają.
Frontem do podatnika.
Dokładnie. U nas jest jeszcze cały czas po, po staremu, aż tak źle nie jest, aż tak źle nie jest, ale nie jest też tak, że jeżeli jest wątpliwość, to jest interpretowana na korzyść podatnika.
Tyłem do podatnika. Jak pan myśli, jakby można zmienić tę sytuację, o której mówimy? No bo tak, raczej nie mamy co liczyć na to, że fiskus, urzędnicy skarbowi się zreflektują, chociaż bardzo o to prosimy, i zaczną interpretować te przepisy na korzyść podatnika. Sądy mogą też mieć trochę związane ręce. To co powinniśmy zrobić? Zmienić przepisy?
Jak zwykle najprościej jest zmienić przepis i wyklarować tą sytuację. Wystarczyłoby dodać do naszego omawianego przepisu jedno zdanie. Jeżeli nie osiągnąłeś w danym roku przychodów z dochodów z działalności mhm. czy przychodów z działalności gospodarczej, jedno zdanie, to masz prawo, czyli nie stosuje się tego przepisu i nie byłoby żadnej wątpliwości.
Takie jedno zdanie trzeba by było dopisać. A jak,
Bo, bo dalej ta możliwość sprzedaży tego środka trwałego w czasie zawieszenia działalności no, powinna jednak zostać.
a jak pan myśli, kto powinien wtedy udowodnić to, że nie zarobiłem? Ciężar podatkowy przerzucony będzie wtedy na podatnika czy na organ skarbowy?
To jest bardzo proste. Składamy deklarację podatkową. Jak jest zero, to jest zero. To nic, <laughs> nic.
Czyli zakładamy, że jesteśmy uczciwym podatnikiem i tak też powinien robić urząd skarbowy?
Powinniśmy wykazać w P I T trzydzieści sześć kwoty, kwoty, kwoty zerowe w miejscach prowadzenia działalności gospodarczej dochodów i, i nie ma problemu.
A, to tak działał. Nigdy, nigdy w ten sposób się nie rozliczałem.
Można też, jeżeli to jest potrzebne dla y, rozliczenia prawidłowego, dodać w formularzu, że jest zawieszona działalność w takim i w takim okresie, żeby nie było żadnych wątpliwości.
Ale myśli pan, że możemy doradzić teraz rodzicom, którzy nie osiągnęli w ciągu roku żadnych, ale absolutnie żadnych przychodów z prowadzonej działalności gospodarczej, bo ona była zawieszona. To pytanie, czy tacy rodzice, którym fiskus odmawia skorzystania z tego przywileju podatkowego, odmawia im rozliczenia się wspólnie z dzieckiem, powinni walczyć o swoje prawa w sądzie, czy znikome mają tam szanse?
No to jest pierwszy wyrok, jeszcze na pierwszym etapie, czyli w pierwszej instancji. Trudno, trudno, trudno powiedzieć.
Pierwsza jaskółka, ale wiosny nie czyni jeszcze, tak?
Przede wszystkim zbliża się moment składania oświadczenia na, na rok dwa tysiące szesnasty. Do dwudziestego stycznia można wszystko pozmieniać, przynajmniej na kolejny rok, więc ci, co zawieszają działalność, niech przypilnują, póki się nie zmieniły przepisy, żeby złożyć ten jeden dodatkowy dokument do dwudziestego stycznia, że jednak rezygnują z, tej, z tego podatku liniowego dziewiętnastoprocentowego i wracają na skali. Wtedy na pewno nie będą mieli żadnych problemów.
Nie będzie żadnego problemu.
Przemysław Talkowski, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków programu Nie daj się fiskusowi, w którym przyglądamy się podatkom. Zawsze w waszym interesie.